A czemu pan nie kosi, panie Jerzy?
A pani Ewa, co się stało z tym ciągniczkiem?
Co się stało?
A silnik się rozpołowił. Jechałem, olej w ten wyciek, zaczęło kierownicę rzucać. Zobaczy pani.
No czujesz.
No olej, mało mi on się nie zapalił ten. Uszczelka tutaj wyszła. Spod tego śruby powylatywały, o proszę, nie ma. Ja nie wiem, pani Ewa, ale to nie moja wina. To chyba ktoś kiedyś go tak składał i nie, śruby nie poprzykręcał. I zobaczy, olej, wszystko wyciekło, mało, mało się nie spalił mi. Ja nie wiem, co mam teraz robić.
Ja patrzę, że pan taki wystraszony stoi. Panie Jerzy, jeździł pan jak na rajdach nim. Zamiast kosić, to pan sobie te zawody urządzał. A teraz pan beczy, że nie wie pan, co się stało. Proszę mnie natychmiast albo odkupić, albo naprawić. Bo ja jego nie będę naprawiać.
Ale jak to, panie Ewo, ten naprawi, jak to już tam z silnika tam chyba tłoki aż ten wyszły.
Rozbierze pan silnik.
No jak to rozbierze? A co tego rozbierać? Już tam z niego to nic nie tego, trzeba nowy, nowy silnik kupić.
No to pan kupisz nowy silnik.
Jak tam wszystko pokrzywiło po ten, jak to zaczęło latać ten.
No. Proszę zamówić i ten wyjąć, a następny ten. Na swój koszt. Ja nie będę płacić. Co pan sobie myśli? Rajdy sobie urządza. Ludzie mówili mi, zabierze pani, jak pan poszedł do siebie tam kosi, to co pan wyprawiał nim? I na <laughs> jednym połowie, i na drugą pan przekręcał się i rajdy, bo się cieszył, bo ma motorek. To nie ten. To nie do jeżdżenia tako, tylko do koszenia.
To dobra, panie Ewo, to najwyżej pomogę panie zrobić, ale da panie pieniądze, nie? Na silnik, nie?
Nie, nie dam. A czemu to, jak to ja?
No to. A skąd ja wezmę?
A to zarobi pan. Idzie pan pożyczkę weź. <laughs> Lepiej pan nie bierze, bo potem ja będę składał.
No jak pani pożeruje, to wezmę, nie?
No, nie, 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 nie.
Najwyżej kupimy, co? Nie?
Mam i w ciągu tygodnia być zamówiony i wsadzony nowy silnik.
A skąd panie taki silnik do takiej kosiarki teraz weźmie, jak to nie ma takich nawet silników, nie?
A co to ja obchodzi? Albo nowy pan kupuje.
No tak, stary mi dała, popsuty, ktoś nie poskręcał silnika, a teraz ten nowy odkup. No dobra pani sobie. No. A co to moja wina, że ktoś tam go kiedyś tam składał i nie poprzykręcał śrub?
Nie.
Proszę, śrubów nie ma.
To moja wina?
A mówiłam panu, weźmie pan posprawdza.
A kto panie przedtem go składał, robił?
No. Pan!
No tak, pan.
No. A mówiłam panu, poprzykręca dobrze, posprawdza.
Ja mam dobry pomysł, panie Ewo, ten. Wziąć go na złom, wywieźć, to jeszcze parę złotych będzie, bo innej tu opcji tu nie ma. To się nie opłaci go teraz i robić.
To proszę mi zamówić następne, ale na pana koszt. Bo ja tak nie będziemy się bawić, panie Jerzy.
No to ja najwyżej do pani nie będę przychodził jak ten, nie? Najwyżej wezmę kosę i kosę będę o pani kosił.
Proszę bardzo, ja zaraz przyniosę panu kosę i pan będzie kosił kosą.
No. No. I kosę najlepiej.
Albo cepem. <laughs>
W kosie, jak kosa się kosi, to najwyżej trzonek pęknie, nie?
No.
Ale nie to, dała ten, ktoś tam robił i...
No.
No ładnie. Taka maszyna. A tak pani Ewa się cieszyła.
No się cieszyłam.
No, taka ładna. A tak...
A teraz sobie kupię, to nawet panu nie dam.
Tak.
No.
No i dobrze, ja już nie będę jeździł takim.
No. Bo to nie dla pana.
No. Bo ja myślałem, że to taki na rajdy.
<laughs> No.
No. Słabe silniki mają, wytrzymują, nie? Że aż powinni w lepsze w nich montować, nie?
Nie wiem, czy lepszy, czy nie lepszy, był dobry. Tylko jak pan wziął swoje rączki, to i tak koniec. Na rajdy, on po górach, po tym, to pierwszy. I co, chociaż wygrał pan te zawody?
No to ja dopiero się przygotowywałem do tych zawodów.
Aha.
Także panie Ewo. Dobra, tam nic się nie stało, panie Ewo, panie bogata to sobie drugi kupi, także panie nie przeżywaj, bo panie zawału dostanie.
Jakie ci nie stało? Ja to kupię, pewnie, że kupię.
No. Pojeździmy, popatrzymy, to panie kupi jeszcze ładniejszy, zobaczy to, nie?
No.
Ja pani wybiorę, zobaczę, jaka będzie zadowolona.
<laughs> Już pan nie wybieraj pan.
Tak? To jedziemy.
No jedziemy.
Jedziemy, poszukamy, może inny będzie, gdzieś kupimy.